Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak teksturować, mapować i kompresować pliki w Magic-TXD, czyli minimalne pogorszanie jakości tekstury w zamian za o wiele mniejszą wagę. Oczywiście przy rozdzielczościach takich jak 64 na 64, 128 na 128, 256 na 256 nie zobaczymy aż takiego pogorszenia jakości tekstury. Prawdę mówiąc, w ogóle chyba nie zobaczymy, ewentualnie przy jakichś tam napisach. Ponieważ to jest tak już niska rozdzielczość, że ta kompresja tak naprawdę nam nie pogorszy jakości obrazu aż tak. Jeżeli byśmy mieli tekstury o jakości Full HD, 2K, 4K i byśmy robili automatyczną kompresję w takim programie jak Magic-TXD albo w innym jako automatyczną, moglibyśmy mieć o wiele bardziej pogorszoną jakość tekstury. Dlatego to już się robi ręcznie w Photoshopie, w Gimpie albo w innych programach. Ale my będziemy robić to w Magic-TXD, żeby ten poradnik nie był jakiś długi. Stworzyłem kwadrat, specjalnie wysunąłem ścianę, aby nam się ta tekstura nie ułożyła idealnie, żeby nam się po prostu tak popsuła, tak? Stworzę jeszcze cylinder i ewentualnie kołna, nie wiem, kulę, ok. Ten cylinder jest trochę za dużo, ale dobra, niech tak już będzie. Ok, żeby otworzyć Material Editor, klikamy M. Ojej, ok, M i takie coś nam się otwiera. Ale wam się może otworzyć takie coś, jak otwieracie pierwszy raz 3ds Maxa, czyli inny rodzaj Material Editora. U góry mamy dwie opcje ustawiania. Pierwsza to jest właśnie taka, nie jestem jej zwolennikiem, ponieważ to jest taki syf, masa kulek i tak naprawdę ciężko mi się w tym odnaleźć, jeżeli używam w jednym modelu, w jednym projekcie masę tekstu, to ja wolę mieć swoje kolumny ułożone, podzielone fajnie i ponazywane, niż mieć takie coś jak tutaj. Tak, czyli zmieniam sobie na swój stary Material Editor i mam takie coś, tak, czyli mogę tutaj masę Material Editoru sobie stworzyć i w jakiś tam sposób sobie to po swojemu ułożyć, uporządkować. Żeby stworzyć taki materiał, klikamy prawym klawiszem przycisku myszy, Materials i Skyline i Standard, czyli materiał standardowy z 3ds Maxa. Jest jeszcze materiał z GTA. Jeżeli sobie go dodaliście do skryptu, który wam udostępniałem, klikacie prawym, Materials, General i GTA Material. Znowu się powtórzę, słyszałem, że ten materiał jest ponoć pobugowany, nie jest fajny i są z nim jakieś tam komplikacje, dlatego ja nawet go nigdy nie użyłem. Nie wiem, jak tam go używacie, to używajcie. Ja używam ten z 3ds Maxa. I żeby teksturę połączyć i nałożyć, to musimy ją najpierw sobie przyciągnąć na 3ds Maxa.
W taki sposób i mamy taką kropkę szarą. Żeby połączyć to ze sobą, klikamy tą kropkę i trzymamy i mamy tak, no, taki pasek i łączymy go z Diffuse Color, czyli z podstawowym kolorem. Inne opcje nas nie interesują, ponieważ GTA jej nie obsługuje. Jeżeli byście chcieli na przykład tworzyć jakieś tam to Unreal Engine tekstury albo jakieś tam pod rendering, jakieś tam nagrania filmowe, to już wiadomo, musimy tutaj używać tych większości opcji, tworzyć teksturę na kilka, dzielić ją na kilka rodzajów, żeby uzyskać jakiś tam efekt trójwymiarowy jej na przykład, tak? I jakieś nakładanie zniszczeń i tak dalej, żeby nie tworzyć plane'a na kwadrat, tylko po prostu w teksturze tworzymy tak naprawdę kilka opcji, możemy to na nią tak naprawdę tutaj fajnie to wszystko nałożyć i uzyskamy lepszy efekt. Ale wam o tym nie będę tłumaczyć, bo to nie, to jest tak naprawdę poradnik z GTA związany. A jeżeli byście chcieli o takim stricte materiałowaniu, to tak naprawdę musielibyście sobie wejść na internet i sobie poszukać. Takie poradniki zazwyczaj są długie, bo to jest skomplikowane, to nie da się tak wytłumaczyć w pół godziny. To są naprawdę miesiące nauki, żeby na pamięć tego się wyuczyć. Ok. Jak już mamy nałożone, połączone nasze tekstury, to możemy sobie kliknąć dwa razy i po prawej stronie pojawi nam się pasek taki ala narzędzi. Możemy tutaj sobie nazwę tekstury zmienić A123 i mamy A123. Mamy tutaj opacity, tak, czyli przezroczystość tej tekstury, jak widzimy, tutaj nam się robi przezroczysta. Akurat to działa w GTA. Mamy tutaj jeszcze dodatkowe opcje, tak, ale one nam nie będą działały w GTA, więc nie będę tego tłumaczyć, bo to nie ma sensu, tylko czas sobie zabrałbym. Ok, żeby nałożyć teksturę, klikamy na nią lewym przyciskiem myszy, na model klikamy i na górze po lewej stronie mamy coś jak Assign Material to Selection, klikamy, nałożyliśmy materiał, ale mamy obiekt szary. Już wcześniej tutaj nałożyłem, więc tego nie widzimy, ale to mamy na przykład takie zielone, tak? Jak klikniemy, nałożymy, robi nam się szary, czyli znaczy to, że mamy teksturę nałożoną, ale jest ona jeszcze niewidoczna dla nas. Żeby to zrobić, żeby była widoczna, klikamy na teksturę i musimy tutaj biały kwadrat z niebieskim kółkiem z niebieskim w środku kliknąć, czyli Show Shaded Material in Viewport i nam się ta tekstura pojawia. Musimy to oczywiście wyłączyć, włączyć, się pojawia. Ok. Żeby wymapować teksturę, Ja zamieniam na Editable Poly. Otwieramy modyfikatory, wpisujemy UVW. UVW mapę mamy. Dajemy boxa, bo to jest box. Tutaj wymiary mamy, czyli 15 na 15 na 15. I jak widzimy, tu nam się na przykład nie dopasowało. Tu mamy dopasowane. Tutaj coś się też popsuło. Tu mamy dopasowane. Czyli musimy się troszkę pobawić, żeby fajny efekt uzyskać. Mało osób w GTA zauważyłem, że dopasowuje tekstury, nie wiem dlaczego. Jest to trochę, zajmuje to trochę czasu, ale naprawdę ten efekt jest potem fajny, bo jednak mamy taką spójność tekstury ze sobą, że łączy się non-stop, a nie, że nagle się przerywa w połowie i to brzydko wygląda, tak? A jak jeszcze to oświetlimy, to już w ogóle to też się strasznie rzuca w oczy. Ok, żeby oteksturować teksturę, to musimy poligon zaznaczyć, czyli 4 i klikamy na poligon, który chcemy oteksturować. Będziecie mieli takie coś, czyli czerwony poligon i jak nałożycie UVW mapę, to będziecie ją mieli dalej na czerwono i jak się będziecie bawić w edytowanie tego, to nie będziecie nic tu widzieli. Żeby to usunąć, ten taką jakby czerwony kolor, klikam na Editable Poly, F2 i mamy tylko czerwone krawędzie, czyli wiemy, że ten poligon właśnie jest zaznaczony. Okno zamknę, bo muszę hałasować. A ja mam pojemnościowy mikrofon, więc wszystko wyłapuję. Ok. Klikamy na UVW mapę znowu i kombinujemy, jak tu dopasować teksturę. Czyli nie będziemy bawić się tymi tutaj opcjami. Ustawiam taki sam wymiar, jaki mieliśmy na cały model, czyli 15, 15 na 15 cm. Rozsuwamy UVW mapę i mamy tu takie coś jak gizmo. I tym gizmem możemy sobie teksturę przesuwać i ustawiać. Jak widzimy, tu mamy ten kawałek tekstury w tym miejscu i w tym. To ją dopasowujemy w taki sposób, aby te inne tekstury jeszcze były fajnie dopasowane. Tylko znowu tutaj mamy niedopasowane. Czyli znaczy to, żebyśmy musieli wszystkie tekstury w tym momencie dopasowywać w taki sposób, żeby to fajnie było. Tu też nie mamy dopasowane. Czyli będziemy dopasowywać, wszystko będziemy dopasowywać do tych dwóch tekstur, żeby było, reszta była fajnie dopasowana. Jest to jednak mozolna praca, ale efekt końcowy będzie fajny. Zaznaczamy kolejny poligon, UV mapę osobną. Box 15, 15 na 15. Szukamy znowu takiego gizmo, zapomniałem tutaj zaznaczyć. Szukamy znowu takiej tekstury tu jak mieliśmy. O, ok. Tylko coś mi tu znowu nie pasuje, bo tu już mamy taką teksturę. A tu inne tekstury pasują. Tylko ta jedna nie pasuje. A, czyli to jest tu. Czyli to nie jest ta tekstura, to jest ta tekstura. Ok. Trzeba być uważnym jednak. O.
I jest chyba fajnie, fajnie dopasowane to. Ale ona się powtarza. I ewentualnie... Nie, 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 nie. Bo jakbyśmy zrobili tak. Czekaj, to jest tekstura. Kawałek tego, czy to jest to? O, czy coś takiego. Dobra, to to. O, jak widzimy, to jest problem, bo w tym miejscu nam się nie dopasowuje to. Byśmy musieli tak zrobić, a to znowu wszystko nam się psuje. Czyli niestety. O, dobra. Kolapsujemy sobie, collapse apps. I jak widzimy, mamy fajnie to fajnie dopasowane. Te dwie, trzy strony. Została nam jeszcze ta strona, sobie tu lekko, albo z izolację. Tam, czyli prawym przyciskiem myszy można sobie isolation selection dać i mamy oddzielony model od reszty, tak? Możemy to end izolację dać i jest nam wszystko widzimy. Możemy modele schować, hide selection. I na tej samej zasadzie to działa i unhide, hide i wszystko nam się tutaj pojawia. Ok. Mamy te dwie dopasowane, został nam ten box. Znowu zaznaczamy poligon, UV mapę, box 15, 15 na 15, gizmo, szukamy tej naszej tekstury, mamy ją tutaj. Oj, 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 oj. Coś takiego. Kolapsujemy wszystko. No, mamy OK. Zostały nam ta strona, czyli znowu poligon, UVW mapę. No, powtarzamy sobie tak naprawdę i to jest też fajne ćwiczenie, żeby sobie tak utrwalić to, jak to tak naprawdę edytujemy. Czy jest to dopasowane? Jak widzimy, ta tekstura z tą teksturą się fajnie już chyba powinna połączyć, ale jeszcze nie wiem, czy aby na pewno. Nie, jednak się nie połączy. No niestety, ale dobra. Kolapsujemy. Poligon, UVW mapę, box 15, 15, 15. Na pewno są jakieś inne sposoby. Ja nie znam każdego sposobu na robienie tego. Każdy ma tam jakieś swoje. Ja uczę was moimi sposobami i tak naprawdę, jeżeli chcecie, to tak będziecie robić jak ja. Jeżeli nie, to będziecie robić to po swojemu, jak się nauczycie, albo w inny sposób. Ok. Tu także 15, 15, 15, 15. Bo można zrobić UVW mapę i zaznaczysz poligon, ale to znowu mi się zawsze psuje. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy jakoś tak da się na jednej UVW mapie to zrobić. Być może się da, no ale ja nie wiem jak. Nie jestem zawodowcem.
Ale osobą, która się uczy tylko hobbystycznie. Ok, tu mamy fajnie dopasowane wszystko i została nam tak naprawdę ta tekstura, która może nam się popsuć. To jest takie już połączenie obu, ale postaramy się zrobić w taki sposób, aby nie rzucało się nam to w oczy. Gizmo. No właśnie, tu mamy fajnie dopasowane, ale jak widzimy, albo jednak będą się te tekstury powtarzać, ale nie mamy wyjścia. Ale nie będzie źle, taką mam nadzieję. No Jezu, jednak niby tu się łączy, tu się łączy, tu się powtarza. No i to jest właśnie to najbardziej skomplikowane miejsce. Bo tu jak widzimy, wszystko mamy fajnie zrobione, pasowane. Jeszcze raz to spróbujemy szybko zrobić. Ok, UVW mapę. Gizmo, box 15, 15, 15. Muszę odnaleźć, to jest na pewno tekstura ta, czy to jest to? Tu mamy tą teksturę, czyli w praktyce to powinno być jakoś tak. Czyli by się zgadzało jednak. Tylko to jest tak jakby za wysoko, coś takiego, a to jest znowu za nisko. To jest to. Ta tekstura tu się kończy, więc nie może być w tym miejscu. Najbardziej boli to, że ta tekstura tu i tu się powtarza i tak naprawdę to się rzuca w... A nie, to jest ta tekstura, czyli tak powinniśmy zrobić, ale tu znowu ta tekstura się powtarza i nie ma lekarstwa na to. Czyli musimy tak jakby znaleźć, no wykorzystamy tą teksturę po prostu tu jakoś zrobimy, o, w taki sposób, tu się łączy, łączy, tu się pasuje, pasuje, no i okej, lepiej niż było, no. I mamy zrobioną, wymapowaną teksturę w tym modelu. Zapomniałem Wam wspomnieć o wiele prostszej technice, żeby nie robić każdej ściany osobno przy tym boksie. Bo jeżeli stworzymy box, wiadomo, i go teksturujemy, To nam już jest automatycznie fajnie dopasowane, tak? I nie musimy tworzyć UVW mapy. Oczywiście możemy stworzyć UVW mapę i wpisać 25, 25, 25 i tak mamy wszystko tu fajnie dopasowane, tak? Idealnie. Przy tym boksie mamy też dopasowane w miarę, tak? Jak widzimy, jest dopasowane. Tylko jak stworzymy UVW mapę, to nam się właśnie psuje to, tak? Czyli też nie znamy wymiarów tego niestety, ale możemy spróbować zaznaczyć tego poligona i tego poligona, nałożyć na to UVW mapę, box i rozciągnąć, tak, i znaleźć ten idealne miejsce. Widzimy, jest, tutaj się znalazło idealnie i już jest to pasowane. W tym przypadku kolapsujemy to, zaznaczamy te poligony, tworzymy UVW mapę znowu, box, mamy skolapsowane. Tu zostaną ten poligon, UVW mapę, box i rozciągamy. I szukamy tego miejsca, które nam będzie dopasowane. Tylko w tym przypadku właśnie musimy się bawić ręcznie. Ale nie, tu jest ok. A nie, dobra, no tutaj musimy się pobawić troszkę, ewentualnie przesunąć. Tak, i jakoś tam sobie dopasować. Jeżeli byśmy chcieli inaczej też dopasować, tak, że tu mamy fajnie dopasowane ten cały prostokąt, tak załóżmy, że nałożymy na cały model UVW mapę, załóżmy 15, 25, 25, 25. Jak widzimy, wszystko mamy popsute, ale wystarczy w tym przypadku po prostu skolapsować, zaznaczyć sobie wokół prostokątu kwadrata, w sensie te poligony, wymapować sobie UVW mapę, box i mamy je fajnie automatycznie dopasowane. Znamy je wymiary, trzeba tylko je zapamiętać: 28, 25, 30, 23 i po prostu kolapsujemy i zaznaczamy te dwa poligony, mapujemy i próbujemy sobie je po prostu tylko dopasować do reszty, czyli coś takiego, gizmo, tak, gdzieś tam szukać tego swojego idealnego dopasowania.
I tyle, co nie? To było takie krótkie dogranie, bo zapomniałem o tym wspomnieć, że nie trzeba wszystkich ścian osobno robić. Jest na to szybszy sposób i tyle. Ale zawsze tam jakaś ściana będzie do poprawienia. Taka zabawa to jest po prostu z teksturowaniem. Najlepiej w tym przypadku właśnie UVW mapę zrobić, siatkę i sobie to nałożyć w Photoshopie, czyli teksturę to pasować i problem cały znika. UVW mapa jest jednak bardziej prosta, ale w niektórych przypadkach jest skomplikowana, jak w tym przypadku i byśmy musieli się długo bawić, żeby to naprawdę fajnie to pasować. Bo jak widzimy, tu jest fajnie zrobione, ale tu już się psuje. Więc no, tutaj też możemy teksturę nałożyć. Jakąś inną. O, nie widzimy jej, tak. Ale tutaj fajnie już tak jakby wymapowane. UVW. I już mamy ją zrobioną, tak. Więc tutaj akurat w tym przypadku nam to fajnie zadziałało. Cylinder nie chciał nam fajnie zadziałać i był z tym problem. Możemy ewentualnie tą teksturę nałożyć. I mamy też równiutko fajnie to zrobione, ale postaramy się to edytować. Załóżmy 5 cm. Oj, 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 5 i tu 5. O, a tutaj dwójkę zostawimy. Jak widzimy, równiutko nam tu się fajnie zrobiło. Równiutki pasek, więc czasem to działa, ale jak widzieliśmy przy cylindrze, musieliśmy ten górę tu osobno, tu osobno, ale dalej też byśmy musieli osobno. Ok. I jak chcemy nałożyć kilka tekstur, to wiadomo, zaznaczamy poligon, teksturę na przykład tą i mamy ją nałożoną, tak. Ten poligon chcemy inną teksturę, nakładamy. Jest tutaj wymapowana fajnie, musimy ją wymapować. O, automatycznie nam się już wymapowało. Ok, jest, kolapsujemy i mamy nałożone, tak. Jest jeszcze inna możliwość teksturowania, czyli dzielenie sobie poszczególnych poligonów. Ja tak często robię, bo nie, dla mnie to jest wygodniejsze. Dla niektórych to może być bardziej uciążliwe. Tylko ja jak tworzę jakiś tam model, to sobie tak naprawdę już w głowie ustalam, jakie to ma mieć teksturę i sobie już na samym początku dzielę to, tworzę grupy i po prostu sobie potem to teksturuję. Czyli załóżmy, że chciałbym mieć tą ścianę, tą ścianę i tą ścianę w innej teksturze. Sobie daję detach Zdetachowałem, czyli widzimy, są to osobne modele. Mogę schować i jest to osobny model. Nakładam sobie na przykład teksturę, którą chciałem tylko do tych ścian zrobić, czyli na przykład to. Jakieś deski, mam deski, mogę sobie je też wymapować. Tak. Załóżmy 5, 5, 5 i mam wymapowane. I teraz daję główny model, attach do tych tekstur, tak. I mam zatachowany, tak, już mam cały model, mam zatachowany. Jest to inna technika, tak naprawdę moja, która dodaje o wiele więcej czasu, ale zawsze mam taką 100% kontrolę, ale w obu mamy tak naprawdę kontrolę. To już jak kto woli, tak? Pokazałem wam dwa sposoby techniki na teksturowanie. Ok, oświetlimy sobie ten model i sobie go wyeksportujemy. Czyli najpierw zrobimy reset pivot pointa. No, jest na środku, jak nie jest na środku, to zawsze sobie możemy go edytować, ale trzeba pamiętać, że sobie tutaj wysunąłem, więc to jest tak naprawdę środek. Reset Xforma. Tu mam kamski skrypt. Nie zawsze on jest, więc czasem trzeba odpalić ręcznie. Jak już raz go odpalicie jakiś tam ten, to już wam się będzie pokazywało. Już wam to w drugim albo w pierwszym odcinku mówiłem. Tak, jak nie mam w tym momencie, odpalam skrypt, ale nie pokazał mi się. No nie wiem, jak ten z kamski skryptem jest, więc ja mam tu u góry tak naprawdę, więc okej. Reset Xforma zrobiłem? Tak, zrobiłem. Widzimy, że jest zrobione. Kolapsujemy sobie. Nałożymy sobie jeszcze oświetlenie. Dzienne, nocne. Skolapsujemy sobie. No i model mamy skończony. Dodatkowo sobie to zrobimy, że sobie wszystkie po kolei wyeksportujemy. Tak, czyli reset Xform, tu też. Tutaj nałożymy kolor nocne, dzienne. Kolejność nie ma znaczenia. Dzienne, nocne. Kolapsujemy. Kolapsujemy. Eksportujemy na pulpit. Na razie tylko ten model. Kolizję jeszcze musimy ci eksport, eksport, test, test. Zmieniamy na 3DS. Tak. OK. Odpalamy Coleditor. Dźwięków nie będę zmieniać, bo już wam to pokazywałem, żebyśmy nie tracili czasu.
Mam tutaj trzy modele, jak widzimy, ponieważ mam tutaj trzy obiekty, więc wyeksportowały mi się wszystkie tak jakby obiekty, więc jest to tak naprawdę też fajne, bo możemy sobie od razu tworzyć kolizję, musimy tworzyć kilku plików 3DS, więc spoko. Tego wam nie pokazywałem w trzecim odcinku, bo tak naprawdę wypadło mi to z głowy. Ok, mamy tylko kwadrat wyeksportowany. No i w Magic-TXD, jeżeli chcemy skompresować nasze tekstury, czyli przeciągamy je. Musimy najpierw stworzyć plik, czyli znowu test, GTA San Andreas. Przeciągamy, no jak widzimy, nie skompresowało się. Jest to narzędzie do kompresji masowej, ale pokażę, jak to się osobno robi, czyli mam skompresowanie i tutaj pokazuje nam się teksturę, jaką mamy i jakiej TXD musimy użyć. Użyjemy jedynki i skompresujemy sobie każdą teksturę. Tej nie zapomniałem, ok. Nie pokazuj. Tak. Skompresowaliśmy, jak zapiszemy plik. Test na pulpicie i zobaczymy, jaką wagę ma. Waży 70 KB, mamy 5 tekstur. I jeżeli teraz bym to usunął i wszystkie tekstury tak po prostu sobie zapisał, 1, 2, 3 nas zapiszemy, to plik ma 400 KB, czyli 300 KB ponad mamy zaoszczędzone, tak? Czyli to jest właśnie kompresja. Minimalnie pogarsza nam jakość tekstury i nie widzimy tego aż tak. A zmniejsza nam to się jakoś, tak mówiłem, tekstury są naprawdę niskiej rozdzielczości, więc no nie zobaczymy aż tak tego. Ewentualnie przy napisach czerwonych albo przy innych kolorach możemy to zobaczyć, jak mamy jakieś tam napisy, ale to no, przy tych wymiarach to oczywiście tego nie zobaczymy. Ok, jak to już mamy zrobione, możemy sobie wejść do GTA, do folderu i wgrać nasze modele. Ok, czyli tego nie zapisujemy, to przenosimy. Refresh, start warsztat.
I jak widzimy, mamy naszego boksa oteksturowanego. Tutaj wszystko fajnie jest dopasowane, jak widzimy te tekstury, które robiłem ręcznie. Więc o to właśnie chodzi, żeby była ta spójność, żeby to nie było tak, że w jednym miejscu jest dopasowane, w innym nie. Pamiętajcie o tym. No w tym miejscu mieliśmy problem, no ale też to jakoś źle nie wygląda, ale jednak się rzuca w oczy. Tak właśnie mówią, że jak nie dopasujemy, to jest to widoczne strasznie. Tutaj aż tak już nie, to jednak jest dopasowane. Tutaj przez to się ta tekstura z tą teksturą się powtarza, jest to widoczne. Ok, wyeksportujemy sobie kolejne tekstury, modele. Szybko. Mój komputer, już od razu w plikach to zrobimy. MTA, server, mod, deathmatch, plik ten, warsztat, tak, test. Kolizji nie będę robić, bo to nie ma sensu. Restart warsztat chyba powinien wystarczyć, tak. No i jak widzimy też, o tutaj mamy takie światło, więc to trzeba byłoby naprawić ręcznie, ale to w następnym odcinku będę wam pokazywać oświetlenie. Mamy też oteksturowane i ostatni motyl, który wam pokażę, to jest ta kulka. Ok. I też ją mamy oteksturowaną, tak? Więc jest fajnie oteksturowana równo. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia.